Misja specjalna w RMF FM. Domek z kart, czyli grecko-turecka awantura o Cypr.
Zaczęło się od tragicznego incydentu.
Jesienią 1963 roku, zaledwie 3 lata po proklamowaniu niepodległej Republiki Cypru, dwóch Turków zginęło po interwencji policji.
Zanim ktoś rozsądny sprawdził, dlaczego doszło do interwencji i jak przebiegało zatrzymanie, huknęła plotka.
Policjanci byli Grekami.
To wystarczyło.
Ludzie wyszli protestować na ulicy, ale na protestach się nie skończyło. Cały Cypr buzował grecko-tureckim konfliktem.
Wojna domowa wisiała w powietrzu.
Prezydent Cypru Grek Makarios i wiceprezydent Turek Kucuk wzywali do opanowania emocji.
Ale nikt nie chciał słuchać.
Sprawa, można powiedzieć, doszła do triarich, ponieważ nad losem Cypru zastanawiał się brytyjski parlament.
A NATO zamierzało wysłać na wyspę kontyngent wojskowy.
Zanim jednak podjęto jakiekolwiek decyzje, Cypryjska Gwardia Narodowa, w lwiej części złożona z Greków i kontyngent armii tureckiej stacjonujący na Cyprze, wyszły z koszar.
Turcy ograniczyli się do opanowania ważnej strategicznie drogi z Nikozji do portu w Kirenii.
Na więcej ich nie było stać, byli na wyspie w mniejszości i to wyraźnej. Stanowili zaledwie niewiele ponad 18% ludności Cypru.
Nie znaczy to jednak, że traktowali swoich greckich sąsiadów humanitarnie.
Oficjalne źródła mówią, że doprowadzili do śmierci 174 mężczyzn i kobiet.
Według tych samych źródeł Turków cypryjskich miało zginąć znacznie więcej, 364.
W Nikozji wzięto około 700 tureckich zakładników, w tym kobiety i dzieci. Gwardia Narodowa skoncentrowała się na pacyfikacji tureckich osiedli.
Zniszczono 109 wiosek, zmuszono do przesiedlenia 25 tysięcy Turków cypryjskich.
Brytyjski dziennik Daily Telegraph pisał o antytureckich pogromach.
Turcja szykowała się do interwencji.
Natomiast nikt nie wiedział, jak zareaguje Grecja.
Obawiano się jednak, że dwa natowskie państwa rzucą się na siebie niczym wściekłe Brytany w walce o cypryjską kość niezgody.
I wtedy odezwał się prezydent Stanów Zjednoczonych, Lyndon Johnson.
Stany Zjednoczone sprzeciwiają się jakiejkolwiek formie inwazji tureckiej na Cypr.
Oświadczył prezydent.
Jeśli polityka Turcji doprowadzi do interwencji Związku Radzieckiego, Ameryka nie będzie czuła się zobowiązana do udzielenia Ankarze pomocy.
To był mocny głos.
Ale gniew Turcji udało się poskromić tylko pozornie, o czym zresztą bardzo dobrze wiedział prezydent Johnson.
Dlatego miesiąc później rozpoczęły się rozmowy, na które zaproszono dyplomatów z Grecji i Turcji.
Lecz efekt tych rozmów był mizerny.
Turcy na dobre wycofali się z życia politycznego Cypru.
Chcieli budować własne społeczeństwo w oparciu o ideę Taksim, co po turecku znaczy po prostu podział.
I właśnie o podział Cypru na część grecką i turecką im chodziło.
Natomiast wśród Greków nadal żywa była idea enosis, czyli pełna integracja z Grecją.
A jednak mimo tych różnic na Cyprze zapanował względny spokój.
I być może trwałby on długie lata, gdyby nie zamach stanu w Grecji.
3 lata później, wiosną 1967 roku w Atenach władzę przejęła junta wojskowa tzw. Czarnych Pułkowników i powróciły demony wojny domowej.
Robert Kelly, ambasador USA w Atenach, pisał, że to faszyści.
Pasowali do klasycznej definicji faszyzmu, którą w latach 20. przedstawił Mussolini. Państwo jest korporacyjne, nie ma parlamentu, panuje surowa dyscyplina i cenzura.
Znów na porządku dziennym stanęła kwestia przyłączenia Cypru do Grecji.
Tym razem stary zwolennik Enosis, prezydent arcybiskup Makarios, nie miał zamiaru poddawać się Atenom.
Zmienił zdanie, ponieważ nie ufał huncie czarnych pułkowników, zresztą z wzajemnością.
Odtąd przez następne 7 lat relacje grecko-cypryjskie były, mówiąc delikatnie, nie najlepsze.
Prezydent Makarios podejrzewał, że zamach stanu na Cyprze jest tylko kwestią czasu.
Swoich podejrzeń nie mógł jednak poprzeć bezdyskusyjnymi dowodami, dlatego nie zrobił nic, by to zagrożenie usunąć.
Natomiast podobne podejrzenia miał wiceambasador Stanów Zjednoczonych na Cyprze William Crawford.
Pojechałem do Aten z czymś, co uznałem za dowód na to, że Grecy zamierzają rozwalić cały ten domek z kart.
W stolicy Grecji Crawford powiedział o swoich spostrzeżeniach szefowi rezydentury CIA Jimowi Pottsowi.
Ale Potts zdawał się tym wcale nie przejmować.
To wykluczone.
Tłumaczył.
Współpracujemy z nimi od 30 lat. Nie wierzę, żeby zdecydowali się zrobić coś tak głupiego. To nasi przyjaciele.
Rzeczywiście CIA współpracowała z poważną grupą greckich oficerów jeszcze od czasów Alena Dullesa.
Ta współpraca została wystawiona na ciężką próbę w trudnych chwilach zamachu stanu w 1967 roku.
Ale jej nie przerwała.
Crawford wrócił zatem z niczym.
Tymczasem przeczucie, że ma rację, nie ustępowało. Postanowił więc spróbować z innej strony.
Podzielił się swoimi przeczuciami z Thomasem Boyatem.
Boyat pracował w Departamencie Stanu i odpowiadał za Cypr.
Uważał przy tym, podobnie jak Crawford, że prezydent Makarios straci urząd w wyniku zamachu stanu.
Napisał o tym do ambasadora USA w Atenach, Henry'ego Taski.
Powiedz Ioannidisowi w prostych słowach, jakie nawet on zrozumie, że Stany Zjednoczone ostro sprzeciwiają się działaniom jakichkolwiek struktur greckiego rządu, jawnych, tajnych, w celu zmiany sytuacji na Cyprze.
Tak zaczynała się depesza, którą odebrał ambasador Henry Taska w Atenach.
Szczególnie sprzeciwiamy się próbom obalenia Makariosa i zainstalowania proateńskiego rządu. Jeśli tak się stanie, Turcy zaatakują, a to nie będzie dobre dla nikogo.
Rząd turecki oczywiście uważnie przyglądał się sytuacji na Cyprze, ale póki co nie reagował.
Tymczasem ambasador Taska nie pofatygował się do Ioannidisa, nowego szefa ateńskiej hunty.
Ta rola była zarezerwowana dla szefa rezydentury CIA, Pottsa.
Była sobota 12 lipca, kiedy w Departamencie Stanu odebrano depeszę z ateńskiej rezydentury.
Spokój gwarantowany. Ioannidis nie zamierza obalić Makariosa.
Otrzymaliśmy wiadomość z pierwszej ręki.
Wspominał Boyat.
Poszedłem do domu. W poniedziałek 15 lipca około 3 rano odebrałem telefon z centrum operacyjnego, żebym czym prędzej przyjechał. Kiedy przyjechałem do Departamentu Stanu, na moim biurku czekała depesza z Nikozji. Pałac prezydencki płonie. Przeczytałem. Armia cypryjska została zdziesiątkowana.
Co działo się z Makariosem? Zastanawiał się Bojat. Odpowiedź podały agencje prasowe.
Powołując się na słowa nowego przywódcy Cypru Nikosa Sampsona, informujemy, że były prezydent arcybiskup Makarios III zginął podczas oblężenia Pałacu Prezydenckiego.
Kilka godzin później przyszło sprostowanie.
Według niepotwierdzonych jeszcze informacji prezydent Makarios zdołał uciec z pałacu i schronił się w brytyjskiej bazie wojskowej.
Dopiero po kilku dniach zagadka Makariosa została wyjaśniona.
Ewakuowali go żołnierze brytyjscy najpierw na Maltę, potem przez Gibraltar do Wielkiej Brytanii.
Tymczasem odezwała się ambasada amerykańska w Ankarze.
Turcja ogłosiła mobilizację.
Wkrótce te informacje poznał cały świat.
Pewny siebie szef ateńskiej hunty, generał Ioannidis, był pewien, że Turcy się nie ruszą.
Na mobilizacji się skończy.
Tłumaczył swoim pułkownikom.
Turcy nie zrobią nic bez zgody Amerykanów. Jak wiecie panowie, Amerykanie zablokowali inwazję Turków na Cypr w 64 i w 67. Dlaczego teraz miałoby być inaczej?
Generał Ioannidis tylko w części miał rację.
Premier Turcji Bülent Ecevit nie chciał działać rozbójniczo, uznał za wskazane konsultacje z sojusznikami.
Poleciał do Wielkiej Brytanii.
Nie uzyskał jednak zgody na inwazję i tym bardziej wsparcia Zjednoczonego Królestwa.
Dyplomaci królowej Elżbiety II sami pogubili się w tym cypryjskim labiryncie.
Postanowili więc skonsultować się z sekretarzem stanu Henrym Kissingerem.
Ale i Kissinger miotał się w swoich decyzjach.
Owszem, nie życzył sobie inwazji tureckiej, ale też nie chciał powrotu na Cypr Makariosa, ponieważ obawiał się jego dobrych relacji ze Związkiem Radzieckim.
Dlaczego? Pewnie przy okazji konsultacji przypomniał swoim brytyjskim przyjaciołom, że Makarios proponował Moskwie utworzenie baz wojskowych na Cyprze.
Dla NATO taki ruch był nie do zaakceptowania.
Chaos dyplomatyczny trwał zatem nadal.
A tymczasem Turcja musiała poszukać pretekstu inwazji.
I nie chodziło tylko o ochronę mniejszości tureckiej na Cyprze.
Premier Turcji Ecevit uznawał inwazję za konieczną, ale postanowił skonsultować tę decyzję ze swoimi ministrami.
Okazało się, że nie wszyscy zgadzają się z decyzją premiera.
Rozumiem wasze obawy, panowie, ale nie mamy wyjścia. To nie my zaczęliśmy tę awanturę, tylko Ateny.
Jeden z ministrów zapytał, czy premier przewiduje wojnę z Grecją.
Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Naszym celem jest ochrona mniejszości tureckiej przed represjami Nikosa Sampsona.
Nikos Sampson, popierany przez pułkowników za ten nowy prezydent Cypru, zasłynął, głosząc niebezpieczne dla mniejszości tureckiej prawicowe poglądy.
Przygotowaliśmy już oficjalne stanowisko, w tym uzasadnienie naszych kroków względem Cypru.
Chodziło o zapis z 1960 roku z traktatu o gwarancjach.
Jedna ze stron sygnatariuszy, Wielka Brytania, Grecja lub Turcja, ma prawo do interwencji zbrojnej w celu przywrócenia porządku konstytucyjnego na Cyprze.
Czytał premier.
A potem zapadła decyzja rozpoczęcia inwazji. Do sztabu II Armii przekazano rozkazy.
Najpierw anulowano przepustki.
Żołnierze zostali w koszarach.
Marynarze w bazach.
Potem w trybie pilnym pościągano z urlopów oficerów.
Miasto Mersin na południowym wybrzeżu Turcji przypominało wielki garnizon.
Zwłaszcza port i najbliższe ulice pełne były pojazdów wojskowych i żołnierzy.
W piątek 19 lipca 1974 roku ci wszyscy marynarze i żołnierze ruszyli długimi szeregami na okręty.
Dokładnie o 11:30 z portu wypłynęło 5 niszczycieli i 31 okrętów desantowych.
Rozpoczynała się operacja Attyla.
Kiedy ta niewielka flotylla znalazła się na pełnym morzu, wzięła kurs na południowy zachód prosto na Cypr.
Pod pokładami okrętów desantowych, gdzie siedzieli stłoczeni żołnierze, oficerowie przekazywali ostatnie instrukcje.
Wojskowi mieli wylądować na plaży Pentemili, 5 mil na zachód od Girne.
Girne to turecka nazwa Kirenii, starego greckiego miasta, które zostało założone tuż po wojnie trojańskiej.
Kirenia, niczym mitologiczna Afrodyta, powstała z morza i to morze żywiło miasto przez kolejne 3000 lat.
Zbudowano port, obok wzniesiono zamek jako dwa trwałe symbole miasta. Zmieniali się tylko zarządcy.
Po Grekach przyszli Rzymianie, Bizantyjczycy i Turcy.
W 1878 roku sułtan oddał cały Cypr Brytyjczykom i to oni mieli tu panować przez kolejne 100 lat.
Po II wojnie światowej miasto uzyskało status atrakcji turystycznej.
Przyjeżdżali tu na wypoczynek Grecy i Turcy z Nikozji oraz turyści zagraniczni, w tym ogromna rzesza Brytyjczyków.
Kryzys przełomu lat 63 na 64 Kirenia przetrwała bez tragicznego rozlewu krwi.
Z jednej strony wpływ na to miała dojrzałość społeczności miejskiej przyzwyczajonej do wielokulturowości.
Z drugiej zablokowanie drogi do miasta przez kontyngent turecki.
Około 5 rano 20 lipca 1974 roku flota desantowa dotarła w pobliże Kirenii.
Ktoś jednak popełnił błąd. Zamiast piaszczystej plaży nawigatorzy zobaczyli skalisty brzeg.
W porę naprawiono pomyłkę, ale powrót na stary kurs i odnalezienie Pentemili zajęło kolejne 2 godziny.
W rezultacie desant nastąpił dopiero o 7:30 i ciągnął się aż do 13:00.
Około 10 przyczółek zaatakował 251. Batalion Armii Cypryjskiej, wspierany przez 5 wysłużonych czołgów T-34.
Czołgi jednak piechocie nie pomogły i atak został odparty.
Za to przydały się 2 godziny później, kiedy kontratak przypuścili Turcy.
Kilka celnych trafień z czołgowych dział 85 mm zniszczyło dwa tureckie transportery opancerzone M113.
Tego dnia i nocą z 20 na 21 lipca jeszcze kilkakrotnie to Turcy próbowali wyrwać się z plaży dalej w głąb lądu. To znów Cypryjczycy próbowali zlikwidować przyczółek nieprzyjaciela.
Bez powodzenia.
Za to 22 lipca, kiedy na plaży wylądował drugi pancerny rzut, korpus turecki rozpoczął ofensywę na Kirenie.
Tym razem poszło gładko i szybko.
Po półgodzinnej walce linie cypryjskie pękły. Krótko po południu pierwsze kompanie tureckie weszły do Kirenii.
5 godzin później czołgi tureckie przedarły się do miasta Geneli, gdzie od poprzedniego dnia walczyli ich spadochroniarze.
Po 17 ogłoszono zawieszenie broni.
Następnego dnia w Atenach upadł rząd czarnych pułkowników.
Nieudany pucz na Cyprze, interwencja Turcji i niebezpiecznie realna groźba wplątania Grecji w wojnę z Turcją podkopały nikły i tak autorytet generała Ioannidisa.
Kiedy 2 dni później rozpoczynały się rozmowy pokojowe w Genewie, Grecję reprezentował już premier cywilnego rządu.
Mimo że rozmowy przebiegały sprawnie, dopiero miesiąc później, po drugiej trzydniowej rundzie wojny o Cypr, zatwierdzono pokój.
Turcy opanowali północną część wyspy, w tym dwa duże miasta portowe, Kirenię na północy i Famagustę na południu.
Do tego trzeba jeszcze dodać północną Nikozję. Stolica Cypru, tak jak Berlin, została podzielona.
Już po upadku hunty i po zakończeniu wojny w sierpniu 1974 roku wyszły na jaw oszustwa rezydentury CIA w Atenach.
Sekretarz stanu Kissinger otrzymał raport, w którym przeczytał, że agencja celowo wprowadzała w błąd rząd Stanów Zjednoczonych odnośnie polityki Grecji względem Cypru.
Ucierpiał prestiż USA i zginęli ludzie.
Najpierw zastrzelono ambasadora Stanów Zjednoczonych w Nikozji.
Kto strzelał?
Prawdopodobnie snajper, zdeklarowany grecki nacjonalista.
W Atenach na budynek ambasady ruszył olbrzymi tłum ludzi.
Z trudem udało się uniknąć masakry i podpalenia budynku.
4 miesiące później, w grudniu 1974 roku, pod domem nowego rezydenta CIA w Atenach, Richarda Welcha, zatrzymał się samochód.
Siedziało w nim czterech mężczyzn.
Czekali, aż Welch z żoną wrócą z przyjęcia.
Była już późna noc, kiedy Welch zaparkował na podjeździe do garażu. Zanim zdążył wysiąść, intruzi wyciągnęli go z samochodu i zastrzelili.
Dostał 3 kule w klatkę piersiową.
Wtedy zrozumiałem,
Pisał ambasador Stanów Zjednoczonych Jack Kubisz.
jaką przerażającą cenę musi zapłacić rząd amerykański, kiedy jego ludzie zadają się z represyjnym reżimem.
Misja specjalna w RMF FM. Na tropie największych tajemnic historii.